Dla całego Duszpasterstwa Akademickiego i wszystkich, którzy są na naszym profilu, nas oglądają. Ultima in mortis hora, filium pro nobis ora, bona mortem impetra Virgo Mater Domina. Bona mortem impetra Virgo Mater Domina. Zbliża się śmierci godzina, proś za nami swego Syna. Byśmy z Bogiem skonali Ciebie, Matko, kochali. Byśmy z Bogiem skonali Ciebie, Matko, kochali. Dziękuję bardzo.